Nazywam się Pani Domena i powiem Ci, jak znaleźć domenę z pomocą AI. Zobacz, czy to nie problem po Twojej stronie. Sprawdź swoje połączenie z internetem, otwierając dowolną popularną witrynę. Następnie odśwież stronę, używając Ctrl i F5. Spróbuj otworzyć stronę w innej przeglądarce lub na innym urządzeniu, korzystając z innej sieci. Zweryfikuj domenę i hosting. Upewnij się, że domena jest opłacona i aktywna. Sprawdź, czy usługa hostingu również jest opłacona i aktywna. Sprawdź komunikat błędu na stronie. Komunikat 404 oznacza, że strona lub plik nie istnieje. Komunikat 500 oznacza, że problem występuje po stronie serwera. Błąd SSL informuje, że certyfikat SSL może być nieważny. Sprawdź swoją pocztę i panel klienta. Zobacz, czy Twój dostawca nie wysłał powiadomienia o awarii, nieopłaconej fakturze albo planowanych pracach technicznych. Jeśli po wykonaniu powyższych kroków strona nadal nie działa, zgłoś problem do swojego dostawcy usług hostingowych i podaj jak najwięcej szczegółów. Jeśli masz usługę w Rejestracja Domen, napisz do nas na adres info@rejestracjadomen.pl. Jeśli nie masz u nas hostingu, też możesz do nas napisać. Jak sprawdzić, kto jest dostawcą hostingu? Sprawdź fakturę lub e-mail potwierdzający rejestrację usług, tam znajdziesz nazwę firmy obsługującej hosting. Możesz też zajrzeć do ustawień DNS domeny. Wpisy NS, czyli serwery NAS, zwykle wskazują firmę hostingową. Przykładowo, jeśli masz hosting u nas, twoja domena wskazuje na ns1.rejestracjadomen.pl i ns2.rejestracjadomen.pl. Wpisy DNS możesz sprawdzić na stronie Rejestracja Domen. W menu wybierz narzędzia, a następnie wybierz Sprawdź rekordy DNS. Wpisz nazwę domeny i wybierz rekord NS. Sprawdź, kto jest Twoim dostawcą usług hostingowych. Rejestracja domen. Pomagamy, doradzamy, migrujemy.